Witamy w naszym kolejnym filmiku. Jesteśmy po sezonie gołębi młodych. Jest to jeden z naszych najlepszych sezonów. W tym sezonie bardzo fajnie sprawdzały się gołębie z doktora Schwidde. Po naszym właśnie tutaj z tego rozpłodu wychowaliśmy dziesięć młodych. Rozsyłaliśmy je na różne gołębniki. Właśnie z tej linii Schwidde gołębie bardzo fajnie się sprawują, czołowo siadają. Tak samo jak i u Grzesia Piekarza. Połączenie właśnie z doktora Schwidde samczyk na jego najlepszą samiczkę. W tym roku bardzo, na cztery wychowane młode, cztery zostały po lotach. Także w połączeniu właśnie bezpośrednio po córce Bociana u Grzesia Piekarza gołąbek siadał pierwszy na gołębniku, czwarty w oddziale, czyli no, także lecą bardzo dobrze po bocianie. Następne gołębie wysłaliśmy do Tomasza Czaplińskiego, także już wcześniej o tym wspominaliśmy. Na sześć wysłanych gołębi, cztery zostały po locie. Jeden gołąbek ma trzy konkursy, dwa gołąbki mają po trzy konkursy, jeden gołąb ma dwa konkursy. No i najlepsze połączenie wyszło Hurrican pięćdziesiąt jeden samiczka razy samiec Prange płowy na pięć wkładań, pięć konkursów, czwartym lotnikiem u Tomasza Czaplińskiego.
Ten właśnie ten gołąb, co u Tomasza Czaplińskiego został czwartym lotnikiem, no to tam były, były naprawdę bardzo minimalne, tam, tam jeden punkt brakował, żeby praktycznie do pierwszego lotnika. No konkurencja była bardzo mocna.
Jest to właśnie nasza para rozpłodowa, jest to samczyk płowy z dwudziestego pierwszego roku, dwieście dziesięć numer. Jest to z linii Prange, jego ojciec na, miał siedem pierwszych konkursów. Właśnie po tych gołąbkach u Tomasza Czaplińskiego na pięć wkładań, pięć, pięć, na pięć wkładań, pięć konkursów. Samiczka nasza miała.
Ten tak samo jest płowy z Prange pięćset dwadzieścia, ta samiczka tak samo jest po synie, tak samo Prange pięćset dwadzieścia, ona jest o numerze czterdzieści dziewięć, D V czterdzieści dziewięć z dwudziestego roku. Ta tak samo samiczka jest po synie Prange pięćset dwadzieścia razy Hurrican pięćdziesiąt jeden. Z tej linii mamy sześć, sześć tych gołębi już. To tak samo to najlepszy był ten gołąb u Tomka Czaplińskiego. On tak samo na czwartym locie meldował się jako pierwszy, albo kto jak, jak woli jako drugi, bo w tej samej sekundzie się odbiły. Po tej samej, po jej bracie następny gołąb u Tomka Czaplińskiego siadał po, yy, po trzech sekundach, był wtedy piąty, tak samo na gołębniku dziewiętnasty w oddziale. Tomek Czapliński tak samo dostał od nas właśnie z linii ze Schwidde, tak samo te dwa gołąbki też zostały z tej, bratek mówił, dziesięć gołębi wychowaliśmy z tych Schwidde na pięciu różnych gołębnikach i cztery, i dziewięć gołębi zostało. I to było tak, że trochę potestowaliśmy z gołąbkami, Poparowaliśmy samczyka na dwie samiczki i odwrotnie. No i w takim ciężkim roku mamy, że na cztery gołębie powyciągane z różnych yy, Schwidde, razy Superdomen, razy Hurrican czy razy Prange są po cztery gołębie albo z czterech są po trzy. Nasi koledzy tak samo wychowali z rozpłodu czternaście gołębi po tych Schwidde razy Hurrican, razy, razy, razy Prange, razy Kleine Dirk. Tak samo w tym ciężkim roku zostało trzynaście tych gołębi. Z dwudziestu czterech gołębi wychowanych dwadzieścia dwa zostały w tym roku na różnych gołębnikach. Brat tak samo u Grzesia Piekarza yy, tam wspominał, u Grzesia to siadały te nasze gołębie praktycznie z dwóch najlepszych linii, z naszego Bociana, to tam ta samiczka jako pierwsza meldowała się, później z tych Schwidde były następne cztery, już nie będę już tam, nie wiem czy to był czwarty, piąty czy który, ale w pierwszej dziesiątce regularnie siadały. Dwa, dwaj następni nasi koledzy latają tak samo Bochni, u Kareckiego Daniela, najlepszy gołąb na gołębniku, to był tak samo z połączenia naszego Bociana razy, razy gołąb po naszym następnym najlepszym samcu rozpłodowym po superdomenie Karecki Daniel, no tak samo bardzo dobry hodowca i Konieczny Mariusz, tak samo mają te gołębie, tak samo bardzo dobrze się sprawowały. Karecki Daniel, mistrza oddziału, mistrza rejonu, no i co, nasz najlepszy gołąb u niego na gołębniku. To zawdzięcza tylko po prostu ich umiejętności, no i coś w tych naszych gołębiach jest, bo te gołębie bardzo dobrze latają. Ale u następnego, u następnych braci, którzy latają w Oławie, Gniechowica, Gniechowice mają nazwisko Wrona, tam poszło sześć gołębi od nas z rozpłodu. Sześć gołębi, wszystkich zosta- wszystkie sześć gołębi zostało po locie. Na pierwszym locie sześć gołębi, sześć w konkursie. Drugi lot sześć gołębi, sześć w konkursie. Trzeci lot, yy, tam były cztery, trzy w konkursie i na piątym locie było tak samo, z sześciu gołębi, sześć w konkursie. Tam były gołębie z dwóch naszych podstawowych par, najlepiej się sprawowały, z, znowu z dwóch samiczek Schwidde. Pokażemy te właśnie.
No, ale to samiczki Schwidde parowane na Hurricana pięćdziesiąt jeden także, nie?
Tak. To jest właśnie nasz syn Bociana.
A tu jego, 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 jego samica z doktora Schwidde właśnie.
Już poka- pokazywaliśmy wielokrotnie tego samczyka.
No i to pokazywaliśmy, one to właśnie po tej parze samiczka dwuletnia u Piotrka Bugały bardzo dobrze leci, nie?
No, u Piotrka Bugały tak samo, to zaraz powiemy, ale właśnie u braci Wronach w Gniechowicach z ostatniego lotu samiczka, no nie wiem, czy to jest samiczka, czy tam jest dwa gnieździaki. Pierwszy melduje się na klapie, drugi w oddziale. Następny gołębiem na gołębniku u braci Wrona miał dziewięć minut, dziewięć minut wyprzedzenia z drugim konkursem.
Wyprzedzenia.
Następny gołąb, trzeci na gołębniku, melduje się znowu ten sam gołąb z tego, z tego samego połączenia. I ten gołąb został, ten, co by druga siadała, dziesiątą lotniczką oddziału Gniechowic.
Ten brat albo siostra z gniazda, dwudziestym trzecim lotnikiem Mniechowic. Następnej naszej pary, tak samo po drugiej naszej tej parze z doktora Schwidde.
Numery.
To jest siostra tej samiczki, co przed chwilą miałem o numerze, ona jest trzysta siedemdziesiąt, a ta samiczka jest o numerze sto sześćdziesiąt dziewięć. sto sześćdziesiąt dziewięć ona jest z roku dziewiętnastego.
Tu jest samczyk osiemnasty rok, pięćset osiemdziesiąt sześć D V.
Te, te gołębie u braci Wrona, bracia Wrona w tym roku w oddziale wygrali wszystko. W oddziale, w rejonie, w okręgu, zostali wicemistrzem, wicemistrzem kategorii A w okręgu Wrocław, mistrzem kategorii B Wrocław. I te dwa gołębie tak samo, to, to jest siostra do tamtej samiczki ze Schwidde, dwa razy też pierwsze na gołębniku siadały. Na pięciu lotach trzy gołębie trzy razy siadały nasze pierwsze gołębie na gołębniku. I ten, ten gołąb z tej pary został tak samo, wszystkie tamte miały dwa gołębie z pięciu wkładań po cztery konkursy. Po tych właśnie też gołąbek miał cztery konkursy, był czterdziestym drugim lotnikiem. Tego samczyka jeszcze nigdy też nie pokazywaliśmy. Jest bardzo piękny samiec. To jest tak samo Hurrican pięćdziesiąt jeden razy Kern. Kern to jest podstawowy hodowca, który w Altkirchen od paru lat nie schodzi z pudła. Te gołębie w zeszłym roku, tak samo z tej linii Schwidde, były na wspólnym gołębniku Rogowo. Bardzo ciężki lot był i tak samo te gołębie do, obydwa do półfinału dotarły. Jeden zginął na półfinale, następny wrócił z finału, gdzie był bardzo wymagający lot. I u braci Wrona tak samo jeszcze został na, nasz gołąb czwarty dwudziestym siódmym lotnikiem oddziału. To jest po siostrze bezpośrednio naszego Bociana razy tak samo Hurrican pięćdziesiąt jeden razy Prange pięćset dwadzieścia. Jak już wspomnieliśmy, że ten sezon nam bardzo dobrze poszedł, yy, intensywnie od dwóch lat rozsyłamy gołębie na różne gołębniki. W tym roku na dziewięciu różnych gołębnikach nasze gołębie siadały pierwsze, a było tak, że u hodowców z pięciu lotów na młode siadały dwa razy pierwsze albo trzy razy pierwsze. W pierwszej dziesiątce było po pięć sześć gołębi i dlatego tak postanowiliśmy, że wychowaliśmy parę takich fajnych gołąbków. Te gołąbki są czerwcowe już, te co tutaj właśnie pokazujemy, są już na przykład, ten jest syn naszego bociana, jest, jeszcze ma trzy lotka do zrzucenia. Jest to gołąbek o numerze, to jest na szczecineckiej obrączce trzysta trzy siedemdziesiąt jeden dwadzieścia jeden. To jest gołąbek, którego u Piotrka Bugały tak samo samczyk od trzech lat lata, D V dwieście trzydzieści jeden. W tym roku został on czternastym lotnikiem u Piotrka Bugały w oddziale. dziesięć, dziesięć konkursów zrobił od, jako dwulatek już tak samo był jako najlepszym, najlepszym roczniak, najlepszym roczniakiem był w oddziale tam Ruda Śląska dwa. Jako młody siadał tak samo czołowo w oddziale, oddziale w rejonie. Robił ósmy, dwunasty, trzynasty na dziesięć do piętnastu tysięcy gołębi. To jest
To jest, to jest właśnie samiczka z połączenia doktor, y, z samicy właśnie tutaj, którą niedawno pokazaliśmy, doktor Schwidde razy syn Bociana. Bezpośrednio po tej parze gołąbek wrócił z finału z Rogowa. Tutaj jest samiczka o numerze <clears throat> też na trzcineckiej obrąbce trzysta trzy siedemdziesiąt jeden dwadzieścia sześć.
ten, ten gołąbek jest bardzo, bardzo ładny, bardzo ładny, mocno zbudowany.
Wygląda mocno ułożona
No te gołębie z doktora Schwidde są naprawdę bardzo ładne. Ten gołąbek z finału wrócił jako pięćdziesiąty dziewiąty, z półfinału dwudziesty siódmy i on został, był jako jedyny gołąb z tej, z tej naszej tylko linii. Wystawił go Paweł Grochowski. Paweł Grochowski odkupił tego gołąbka i on został na Rogowie jako siedemdziesiątym dziewiątym lotnikiem, jako jeden jedyny gołąbek właśnie, którego Paweł Grochowski wystawił z tej linii.
w tym, w tym roku. On go odkupił po prostu, w tym roku odkupił go.
Tak, od, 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 odkup, odkupił go.
No i też się tym cieszymy, że hodowcy do nas powracają.
Ty.
Dużo hodowców powraca, wysyła nam listy zdjęć z konkursów, także możemy sprawdzać, jakie tu połączenia robimy, czy to wszystko dobrze wychodzi. Jak na razie gołębie nabywamy tutaj od najlepszych hodowców z Niemczech. Parujemy je między sobą i no, dzięki tylu hodowcom, co wyślemy te gołębie, to wiemy, że dobrze to robimy, no i to funkcjonuje.
No my w tym roku, mówię, potestowaliśmy, mamy trzynaście par rozpłodowych, yy, pary zostały przeparowane, zostało zrobione jakby nowe połączenie około dwudziestu par, no i bardzo świetnie się w innym połączeniach też te sprawdziły. Na poprzednim filmiku tam też mówiłem, że kolega z Limanowej dzwonił, że jego samiczka tam miała już chyba na osiem, miała siedem konkursów. Niedawno z nim rozmawiałem, jako roczna na jedenaście wkładań obleciała wszystkie pięćsety oprócz maratonu, zrobiła dziesięć konkursów. Ma tak samo jeszcze w rozpłodzie po naszym na starym superdomenie, tak samo i jeszcze, jeszcze jednego z Kleine Dirka, tak samo te gołębie bardzo fajnie mu się sprawowały. Pokażemy właśnie tego gołąbka jeszcze z superdomena. Jest też samczyk taki bardzo boj-, bojowy ten samczyk, ten nasz superdomen jest taki naprawdę bardzo bojowy, wyrywny gołąb. To jest niebieski gołąbek o numerze tak samo zero trzysta trzy siedemdziesiąt jeden trzydzieści sześć. Ten nasz superdomen to już jak brat zaczął lotować, gdzie nie miał pojęcia, jak się leci, na budziku jeszcze bił. Wszyscy mu w oddziale powiedzieli, że młody, ty nic z tych gołębi nie uciągniesz. Te gołębie były karmione kukurydzą, jak nie, nie było wiedzy, ale przyszedł, przyszedł ciężki lot, ostatni trzysta pięćdziesiąt kilometrów Pierwszy w oddziale, ten, ten gołąbek właśnie z tego naszego superdomena.
Nie było, nie było wiedzy, nie? Były przekarmiane po prostu te gołębie.
Jego teściu bił wtedy drugiego gołębia, tak samo, z tej samej linii. W tym roku jego teścia też był trzeci i czwarty gołąbek z tego, z tego samego połączenia. Bezpośrednio córka po naszym superdomenie, czyli siostra tego gołąbka, miała czwarty konkurs, a jej córka miała trzeci konkurs. Pokażemy tutaj jeszcze jednego gołąbka. To jest taki troszkę stry.
Z córki Bociana.
To jest po naszej tak samo córce bociana, bo tutaj tej samiczki nie mamy, mamy samiczki już mamy porozdzielane, są tam, ale te gołębie w zeszłym roku tak samo latały w Gorzowie na wspólnym u Kacpra.
W Gołębiowniku, Gorzowie Wielkopolskim.
Tak, tak samo miały bardzo fajne czołowe konkursy. Jest to gołąbek tak samo o numerze trzysta trzy siedemdziesiąt siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt siedemdziesiąt dziewięć. To jest samczyk. I jeszcze tutaj jednego mieliśmy przyszykowanego takiego gołąbka. Po prostu pokazujemy tylko te najlepsze, na, na razie taki pięć najlepszych gołębi. To jest tak samo po siostrze naszego bociana, razy tak samo y, prangę, po prostu gołębie prangę po pięćset dwadzieścia.
Prangę.
To jest taki samczyk, on taki nie jest, nie jest w dużej budowie, ale też takie zamieszanie robi, jak nie wiem, jest już też na ostatnim lotku do spierzenia. Jest to gołąbek o numerze siedemdziesiąt sześć siedemdziesiąt osiem, tak samo o numerze trzysta trzy. No i co? Sezon taki dla nas udany, ale postanowiliśmy, nie mamy miejsca, postanowiliśmy znowu zakupić. Te gołębie z doktora Schwidde bardzo nam się dobrze sprawowały i połączenie zakupiliśmy znowu, znowu te gołąbki.
Połączenie, połączenie
Pokażę, to jest samiec z czerwca. Jak ten gołąbek wygląda? Bardzo masywny, potężny, jak nie wiem.
doktora Schwidde.
To jest doktor Schwidde. Doktor Schwidde to jest z dwóch stron Jansen. Jansen tak samo razy Prange. No to ten gołąbek jest no dopiero z czerwca. To jest o numerze D V dwieście sześćdziesiąt siedem. Jeszcze miałem zakupić trzy gołębie, ale odkupiłem jeszcze jednego tego gołąbka, ale tych gołąbków jeszcze nie odebraliśmy, bo to są późne gołąbki. I tak samo jeszcze zakupiliśmy taką samą jedną parę, co u Tomka Czaplińskiego ten czwarty lotnik był, no to odkupiliśmy tak samo matkę i tego, i ojca jakby, żeby tak samo parować do tych gołąbków.
To fajnie wychodzi połączenie, jeżeli ktoś nabywa od nas gołębie i połącza na swoje najlepsze gołębie. To też bardzo dobrze wychodzi. Te połączenia, te gołębie bardzo dobrze dziedziczą.